Piękny pajączek. Piękny. Witam w kolejnym dniu zmagań i chyba najbardziej przyjemnym, bo wyczekiwanym już od miesiąca, dwóch, nie wiem od kiedy, ale chyba najbardziej wyczekiwany na, na razie dzień w tym roku. Uruchomimy sobie dzisiaj Hypermaxa. Wszystko mamy podłączone, zmontowane, gotowe. Wystarczy tylko go wypełnić mediami, przełożyć z Ultramaxa, dołożyć nowych, wypełnić, włożyć, zalać i podłączyć. I będziemy po prostu cieszyć się już tylko filtracją i kręcić filmy akwarystyczne w końcu, bo już mam dosyć po prostu tej hydrauliki i wy chyba pewnie też. Ale zanim to zrobimy, jeszcze parę rzeczy niestety trzeba zrobić. Po pierwsze, trzeba przetestować ten układ, który żeśmy zbudowali, no bo bez sensu będzie włożyć całą biologię i wtedy ją podłączyć. Jak się okaże, że coś tu gdzieś tam kapie i tak dalej i trzeba będzie to z powrotem przerabiać. Dodatkowo wiadomo, że po takim klejeniu, po, ze świeżymi rurkami, ze świeżymi układami, to trzeba wszystko e, przepłukać. Więc plan na początek dnia jest taki, żeby zalać układ tej całej prefiltracji. E, zobaczyć, czy te wszystkie zawory tam działają, czy trzymają, czy to się wszystko sprawdza. E, podłączyć włókninę, założyć, znaczy się wkłady z włókniną. E, no i wtedy już tylko zostanie nam wypełnienie Hypermaxa i włożenie go tutaj. I odpalenie. W końcu naciśniemy start. No i zobaczymy, jak działa aplikacja. Podejrzewam, że podobnie jak tego B T. No i dobra. Także, no cóż, ja zabieram się za zalewanie tego układu. Tylko jeszcze nie wymyśliłem, jak ja to zrobię. Muszę jakoś zassać tu wodę. Ciekawe, czy mam tyle siły w płucach, bo nie chce mi się włazić na drabinę i wlewać wodę pompką. Dobra, dla nas ważniejszy jest tutaj o ten zielony układ. Teraz jest zamknięty, tak jest otwarty. Zobaczmy, czy mam tyle siły w płucach.
Fu, jaka chemia z kleju. Ale zobaczcie, jakie ciśnienie. I to tylko grawitacja. O, fu, jak zaczadziłem klejem. A, jak ładnie poszło. Dobrze. Cała woda tak daje chemią. Dobra. Czy to się odpowietrzyło? O, guziki działają. Coś tam syczy. Powiem szczerze, nie wiedziałem, że to tak szybko pójdzie. Trochę się syfu nalało. Fu. Nie to, że się napiłem wody, wiecie, tylko tak jakbyście się sztachnęli jakimś rozpuszczalnikiem, nie? To wszystko taka chemia z tego kleju w tych rurach cały czas yy, była, bo to zamknięte wszystko się nie wentylowało. No dobra, ale układ jest w miarę stabilny. Najważniejsze, nie słyszę nigdzie kap, kap, kap. Co mnie cieszy. Wszystkie korpusy, tu wszystko szczelne. Aha, tu mieliśmy ostatnio przeciek na zaworach, ale chyba jest. No i dobra, jak widzieliście, yy, układ się fajnie odpowietrzył. Wszystko super poszło. Yy, przepłukał się, zlałem sobie dwa pojemniki tej wody, bezproblemowo wszystko się fajnie zrobiło. Yy, bardzo łatwo się to odpowietrzyło, aż się sam zdziwiłem. Także trzeba przystąpić do następnego układu. Włożymy tu sobie teraz wkłady z włókniną. No i zobaczymy, czy te moje zakręcanie, odkręcanie coś w ogóle daje. Dobra, teraz powinno być wszystko zakręcone i woda w ogóle nie powinna lecieć. O, jeden, dobra. Fu. Jest zakręcone. Przy okazji przetestuję sobie, jak będzie w przyszłości wyglądało serwisowanie tego. Niestety nie dam rady tu podłożyć takiego dużego pojemnika, jak ja już podkładałem. Zostaje mi taki mały, gdzie tu wkładamy od boku i odkręcamy. Układ jest zakręcony, więc nam spłynie tylko i wyłącznie woda tutaj z tych wiecz- rurek. Przy okazji Tak, to było pewne, że ten pojemnik będzie na to wszystko za mały. Okej. Będzie powódź. Ile tam jeszcze tej wody jest? No dobra. Powiedzmy w ten sposób, że nie mam innego pojemnika na razie. Muszę sobie radzić w ten sposób. Ale po raz kolejny przydał mi się basen pod akwarium. Dobra, woda już nie leci. Będzie trzeba korzystać, nie, no ale ten większy jest znowuż za duży, on nie wejdzie tutaj między te. Yy, korpusy nie dokręcałem kluczem na maksa, dokręciłem je yy, ręką. Słuchajcie, jeden z patentów, jaki dostałem od Was, oczywiście od widzów, za który szczególnie dziękuję. Yy, posmarować uszczelki, o te tutaj, yy, wazelinką. Tak, posmarowane wazelinką i widzicie, odkręcam je sobie ręcznie, a miałem wcześniej problem, żeby odkręcić je w ogóle kluczem. Więc wazelina polecam. Sprawdziłem, bardzo dobry patent. Dobra. I ostatni. No tak się fajnie mówi, nie? Ale tu będzie hypermax. Więc trochę się będziemy tutaj musieli namęczyć. Ale dzięki temu, że wywaliłem stąd te akwarium, hypermax będzie dosyć daleko w tą stronę. I ja naprawdę będę miał tutaj fajnie dużo, dużo, dużo miejsca, żeby tu sobie manewrować. Dobra. Myślę, że to się już... Tak. Ręcznik, tak. Ręczniki to jest podstawa w tym hobby. Pozdrawiam człowieka, który z rękoma na ręczniku zrobił karierę na YouTubie. Dobra. O, i wytarte do sucha, zobaczcie, żadnych szkód nie ma. Wszystko poszło w basen. Basen to jest jedna z, z wielu rzeczy, które jestem bardzo zadowolony. Dobra, idę wywiesić ręcznik. Niech się suszy. Kolejny patencik, jaki chciałem Wam zdradzić. Jak wiecie, zawsze są problemy, żeby tym tutaj o, wcelować w to tam o. To zawsze jest problem. Każdy ma z tym problem. I jak wiecie, są jakieś takie zielone naprowadzacze, żeby to tam włożyć, ale to się średnio sprawdza przy tych samoróbkach, do tych oryginalnych wkładów jak najbardziej. Ja sobie to po prostu tą rurkę w środku przedłożyłem. To jest rurka dwudziestka i teraz po prostu zobaczcie, o, trzeba przyciemnić trochę.
I teraz zobaczcie, jak ja chcę to włożyć. Tu sobie już wcześniej celuję i dopiero wkładam, skręcam. I mam pewność, że to jest włożone na swoje miejsce, nie to, że tam wkręcam to na, e, na ślepo i że liczę na to, że będzie dobrze. Tutaj wiem, że będzie dobrze, bo na pewno już jest włożone. Tamta rurka, ja sprawdzałem, ma średnicę trochę mniejszą e, od tego rdzenia i spokojnie z, niej, z każdej ze stron jest miejsce, żeby tu sobie woda tam e, środkiem płynęła. Rurka jest króciutka, ale wystarczająco długo, żeby, żeby to można było zrobić. Rurka to jest chyba dwudziestka albo dwudziestka, nie, to jest dwudziestka piątka też, ta czarna od nawadniania, ale pasuje też taka elektryczna dwudziestka piątka, ta, z której miałem zrobione rdzenie we wszystkich korpusach, pamiętacie, tak samo pasują. O, tu mam taką rurkę, widzicie, dwudziestka piątka, lekko nacięta. Ona mi wcześniej służyła, ona jest skrócona do, do rdzeni w tych korpusach. Ją też tutaj można spokojnie zastosować. I ten wkład tutaj też ładnie wchodzi i ma luz, nie? Tylko on tutaj, ta jest po prostu cieńsza, cieńsza zewnętrznie, dlatego stosuję sobie takie. No to co? Otwieramy filterek. Nie wiem po kiedy. Po roku? Po dwóch? Ja już nawet nie pamiętam. Ale na pewno długo czasu sobie podziałał. I już widzę, że tutaj całkiem sporo przygód jest. Te kosze tu nie mieszczą się. Kiedyś mi się zdawało, że wchodziły. Dobra, wiadro wezmę.
Muszę w ogóle zobaczyć, co tu mam za media, bo mam teraz nowe, to wiadomo, będę musiał pomieszać. Jen, jak pięknie ktoś tu poukładał. Czemu to trzeba będzie teraz zepsuć i układać na nowo? Ach, to są takie miksy. Trochę tego, trochę tego, trochę tego. I na samym dnie lawa. Lawa to chyba najlepiej zarasta. Problem był, żeby ją wyciągnąć. No dobra. Także Ultramaxik po pięciu latach działania przechodzi właśnie do historii mojej siedemsetki. Czas na tego giganta. Dobra. Lawa, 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 lawa to jest medium, które jak włożymy na samym końcu. Ja to sobie myślałem w ten sposób, że sobie ułożymy od dołu, im wyżej, znaczy im niżej, tym grubsze media. O, no to jest na, na miejscu. Zatem zaczynamy od, od kulek. Na dno wrzucimy sobie kulę. Przydałoby mi się jeszcze coś, żeby to sobie mogło kapać, no ale już nie mam co. Chyba że sobie to. No dobra, na dół pójdzie ceramika. Ta największa, najgrubsza. Układana, a jakże. Ja innego sposobu nie wyznaję. Zrobimy sobie tak, że będziemy układać rządek ceramiki starej, potem nowej.
Dobra, mam już, słuchajcie, pierwszy kosz ułożony, ten, który idzie na dno. Tu jest ceramika Siporax. I wiecie, co zauważyłem ciekawego? Albo ci, co produkowali Siporax, wyprodukowali y, go tak, mówię o tym dużym Siporaxie, tym dwadzieścia pięć milimetrów, wyprodukowali go tak, żeby dwa Siporaxy zmieściły na sobie do kosza od Hypermaxa, albo ci z Hypermaxa wzięli sobie dwa Siporaxy, ułożyli na siebie i stwierdzili, o, takiej wysokości kosze właśnie trzeba robić. Idealnie pasuje. Po prostu jak stąd. Dobra. Pierwszy kosz wypełniony ceramiką ląduje w Hypermaxie. Dobra, y, od razu sobie to zaleję wodą, tak żeby ta ceramika nie wyschła mi. Dobra, przechodzimy do następnego kosza. E, I tak, w tym koszu sobie poukładamy tą ceramikę e, wraz z mm, tym drobnym Siporaxem, bo widzę, że tyle mi go zostało. A mamy chyba, gdzie to jest? Tak, dwa kosze tej ceramiki. To jest ta akoelowska ceramika oryginalna. Widzę, że jej mamy dosyć dużo, więc ją sobie teraz wrzucimy. Ale nie chce mi się jej układać, więc wleci ona sobie tak o luźno, pomieszana z tym. O ile układanie tego grubego medium ma jeszcze jakikolwiek sens, no bo naprawdę wejdzie go więcej, tak przy tej drobnej ceramice to mi się nie chce. Za długo by to trwało, za dużo by to trwało, a poza tym to no tutaj nie ma aż to takiego wielkiego znaczenia, bo mm, drobnych mediów, słuchajcie, nie trzeba tak mocno układać.
Do prefiltra, słuchajcie, włożyłem sobie te zwykłe czarne biobale. Bo jak wiecie, prefiltra nie będę używał tej, tej gąbki, no bo nie ma sensu mieć gąbkę, skoro mam tam tak dużo. Tu jest taka zapadka, nie? I trzeba pamiętać, żeby jej nie przycisnąć, jak wkładacie media, dlatego ja włożyłem na dno sobie taką kratkę, tak żeby tam swobodnie pod tym wszystkim mogła woda sobie przepływać. No i dobra, i jak wiecie, musiałem się trochę namęczyć, bo poza tym, że tu trzeba znaleźć sobie miejsce, yy, którego nie wolno założyć mediami, no to jeszcze tu są te piękne wąsy od, yy, no, one służyły kiedyś do przykręcania od spodu tutaj tego kosza. No i wiadomo, w wersji Link, gdzie jest grzałka, też to służy do przykręcania kosza, no bo wtedy tu jest wypełniony grzałką, żeby tutaj nic nie pchać, żadnych mediów. Ale w wersji yy, bez grzałki, no to jest całkowicie zbędna rzecz. Ale dobra, pomęczyłem się, pomęczyłem, wymierzyłem. Mam ten kosz założony grubszymi mediami, tak żeby tutaj w razie czego swobodniejszy był przepływ. Poprzedni kosz, no muszę dorzucić jeszcze trochę mediów, bo mam za mało. Ale jestem na to przygotowany, jeszcze trochę mediów mam. Mam pytanie do wszystkich widzów.
Co to jest? Dodają to do wszystkich yy, tych. Dodają to do mediów. To są jakieś kulki z bakteriami, bo to już któryś raz otwieram to opakowanie i się cały czas zastanawiam, co to jest. W opakowaniach właśnie z, e, z mediami filtracyjnymi. To są jakieś bakterie? Napiszcie mi w komentarzu, co to jest. Bo możliwe, że ja to wyrzucam niepotrzebnie. O! Gra! Melodyjki. Widzicie? I co? Już chodzi? Status. Mryga. Power. Bardzo jestem ciekawy, czy ten filtr startuje bez, e, bez aplikacji. Na razie nic nie wystartowało. Jest. Wystartował. Działa. Na razie jest oczywiście pełen powietrza. Aha, i działa z pominięciem układu. Dobra.
Dobra, ruszył przez prefiltry. Status jest zielony, czyli pewnie w aplikacji trzeba go odnaleźć. Sporo wody mi z akwarium znikło. Długo się odpowietrzał e, drugi wylot, dopiero co zaczął działać. Ten, który płynie przez tą grzałkę. Grzałki trzeba będzie zaraz popodłączać, zobaczyć. No i dobra, słuchajcie, filtr działa. Działa, właśnie się odpowietrzył. E, przez długi czas działał tylko jeden wylot, bo drugi był cały czas zapowietrzony, ale już działa, nic nie cieknie, to jest dla mnie najważniejsze. Przynajmniej na razie nic nie widzę, żeby ciekło. Dobra, tu mamy te wszystkie kształtki. Filtr działa teraz na połowę mocy. E, przepływa woda przez całą filtrację, tą wstępną. Już Wam pokazuję, jak to dmucha. Niestety wody trochę ubyło, no ale nie ma co się dziwić. Dobra. Ok. Tam jest jeden wylot, tu jest drugi wylot. I to jest pięćdziesiąt procent mocy. Na razie wyłączyłem tą tam deszczownię, która dodatkowo napędzała, a na razie nie jest mi potrzebna. Powiem wam, że z pięćdziesięcioprocentową mocą to tutaj ten jeden wylot, a mamy dwa wyloty, działa tak jak tamten Ultramaxik był jeden. No dobra, teraz zobaczmy. Zobaczmy. Tu się nie da sterować? Aha. Podejrzewam, że bez aplikacji yy, działa tak na te pięćdziesiąt procent i koniec. No dobra, to zainstalujmy aplikację. Zainstalujmy aplikację. Ultramax B T działa. Jest. Znalazł się od razu Hypermaxik. Dodaj wybrane urządzenie. OK.
Jest. Ok. Dioda się tutaj zaświeciła na niebiesko, co oznacza, że zostało połączone. O! No, od razu mamy start. Odpowietrza się lepiej, dobra. Przynajmniej widzę, jakie miał <laughs> ustawienia poprzedni właściciel. Od dziewiątej do dwudziestej drugiej. Co pięć minut. A, pięć minut się zmienia, dobra, wyłączmy sobie to. Tryb stały, przepływ na sto procent. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale pewnie słyszycie. pięćdziesiąt procent. Dobra, idziemy do góry, pokażę wam, jak to sobie dmucha. Mam nadzieję, że będzie widać. Tak to sobie, słuchajcie, dmucha jeden wlot tu, drugi tam, na pięćdziesiąt procent i robimy sto. No i tu się robi konkretny wir. Dobra, ale na razie i tak wam nie pokażę, bo akwarium jest akurat tutaj na wylocie zarośnięte. Ten wylot jeszcze nie jest dobrze w, w kąt ustawiony. No i wiadomo, brakuje tutaj sporo, sporo wody, no bo wleciało do wiadra i jeszcze poszło trochę na płukanie.